Czy w sześćdziesiąt sekund można wytłumaczyć, czym jest wieczność? Oczywiście, że nie. To czy warto w ogóle zabierać się za ten temat? Oczywiście, że tak. Dlaczego? Dlatego, że słuchanie przez sześćdziesiąt sekund o wieczności jest jak jedzenie pierwszej łyżki najlepszej na świecie zupy. Pierwszą łyżką nikt się nie naje, ale może w zupie zasmakować i zapragnąć więcej. Gdyby nie było pierwszej łyżki, to nie byłoby i drugiej, trzeciej, piątej, sześćdziesiątej i chodzilibyśmy z pustymi brzuchami i wiecznie głodni. Dlatego proponuję Wam filmiki sześćdziesięciosekundowe związane z życiem i wiecznością. Posłuchajcie, spróbujcie, zasmakujcie, a życie naprawdę stanie się prostsze.